Znaleźliśmy właśnie standa z grą Need for Speed Shift. Z tego co widzę, są tutaj dostępne dwie trasy, no i zaraz zaprezentujemy wam rozgrywkę właśnie z tej gry.
Zaczynamy oczywiście od menu głównego, następnie przechodzimy do wyboru trasy w tej wersji tutaj udostępnionej. Mamy do wyboru tylko dwie trasy oraz pięć samochodów. Ja sobie wezmę na początek B M W. Tak, tutaj mamy ekran wczytywania gry i już w tym miejscu widać, że za określone miejsce na podium otrzymujemy konkretną ilość punktów. Tutaj również w czasie samej gry zauważycie, że za określone elementy, określone osiągnięcia w czasie wyścigu otrzymujemy punkty. No i na samym końcu te wszystkie punkty są sumowane i możemy w ten sposób awansować na coś w rodzaju wyższego poziomu doświadczenia. Od razu uruchomię widok z kokpitu, w końcu to teoretycznie jest jedna z największych zalet tej gry, przynajmniej bardzo mocno promowana. No właśnie, już tutaj na pierwszym zakręcie da się zauważyć dwie rzeczy. Pierwsza to, że przeciwnik przede mną sam popełnił błąd i wypadł z trasy, a druga to fakt, że zostałem przez innego przeciwnika wypchnięty z tej trasy. Ogólnie w tej grze panuje prawo silniejszego, prawo dżungli. Tutaj nie ma się co cackać z przeciwnikami, po prostu trzeba walczyć o swoje miejsce na torze, często ich spychać. Oni oczywiście nie pozostają nam dłużni, również nas spychają, no i czasami dochodzi do całkiem fajnych starć na trasie. Możecie obserwować cały czas w lusterku właśnie zbliżających się przeciwników, którzy starają się mnie czasami wypchnąć z toru. W tej wersji gry mam wrażenie, że jest uruchomiona tylko jedna asysta, mianowicie ten zielony pasek wskazujący najlepszą drogę, po której dobrze jest jechać, oraz podpowiadający nam, że warto na przykład przed zakrętem zwolnić. No jest to element typowy obecnie dla większości gier wyścigowych. Sam system jazdy jest dość przyjemny, troszkę takie wypośrodkowanie tutaj jest między grą stricte zręcznościową a symulacją. Bardzo tutaj wszystko przypomina ogólnie grida, co oczywiście nie znaczy, że to źle. W momencie, kiedy zderzymy się z dużą prędkością ze ścianą, to właśnie na ekranie pojawiają się takie efekty specjalne. Czasami tylko ekran zrobi się czarno-biały, a czasami wszystko zostaje zamazane, co też za chwilkę zobaczycie zapewne. <laughs> Właśnie staranowałem jednego z przeciwników i zdobyłem za to trzysta punktów, czyli za dość niegrzeczną jazdę również można zarobić cenne punkty. No tak, tego rodzaju punkty zdobywamy oczywiście nie tylko za rozbijanie się po torze, ale również za ładne pokonywanie zakrętów, za czyste pokonanie konkretnego odcinka trasy, no i tak dalej. To wszystko na końcu, jak już mówiłem, zostaje podsumowane. Oczywiście w grze możemy, używając prawego analoga, rozglądać się po całej kabinie. Warto zauważyć oczywiście płynne ruchy dłoni, które zmieniają biegi, łapią kurczowo kierownicę. Jest to całkiem przyjemnie zrobione. Wygląda na to, że wyścigu chyba się nie uda wygrać, zatem najlepiej będzie, jak po prostu pokażę wam, jak samochód się zachowuje w przypadku dość silnych, szybkich i niebezpiecznych wypadków. Wtedy właśnie pojawiają się te różne efekty specjalne, które również były zachwalane przez producenta.
No dobra, zobaczyliście w akcji grę Need for Speed Shift, grę, która dość dużo czerpie na przykład z Grida. No i wygląda, prezentuje się całkiem przyjemnie, system jazdy również jest zupełnie ok. Oczywiście fani takich bardziej skomplikowanych symulacji mogą troszkę narzekać, ale naprawdę gra się bardzo fajnie i myślę, że jak już będzie udostępniona troszkę bardziej rozbudowana wersja gry, to no nie zawiedziemy się. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, no i oczywiście czekajcie na kolejne materiały prosto z E trzy.